Dzień dobry, znajdujemy się obecnie przed drugim E L O, gdzie będzie miały miejsce już w tą środę do piątku osiemnasta edycja zwierciadeł. Na czym polegają i o czym są, to już za chwilę. Zamoy, miejsce inspiracji. Miejsce, w którym obecnie praca wrze ze względu na zwierciadła. Chodźmy zobaczyć, jak innym idzie. Zobaczmy, jak idzie naszym koleżankom. Cześć, jak przygotowania do zwierciadeł?
Obecnie dekorujemy harcówkę, pracujemy nad plakatem informacyjnym.
I pomagamy w dekoracjach ogólnie.
Przygotowujemy wszystko pod Coffee Zamoy. <laughs>
A jak tam nastawienie?
Bardzo pozytywnie, nie możemy się już doczekać. Naprawdę zwierciadła, tak, poprzednie edycje, wydarzenia sprzed dwóch lat i zawsze tak myślimy, że mimo wszystko, że to jest tak, tak, wydarzenia znaczone tradycją i szczególnie znaczące dla naszej szkoły, więc tak, wyczekujemy.
Przyszłą edycję. To jest tradycja Zamoja, tak. Także bardzo czekamy.
Dziękujemy. Dzień dobry. Po raz który Sorka organizuje zwierciadła?
A ja osobiście organizuję zwierciadła po raz siódmy. Zaczęłam od jedenastej edycji zwierciadeł. Przedtem zwierciadła organizowała pani profesor Katarzyna Jóźwik, która już jest na emeryturze.
Ile Sorce zajmuje zorganizowanie tego wielkiego wydarzenia?
To nie jest prosta sprawa. Tak naprawdę przygotowania do zwierciadeł zaczynają się gdzieś w listopadzie, czyli to jest ładnych kilka miesięcy i zawsze okazuje się, że czasu jest za mało.
Jak ocenia Sorka współpracę z uczniami?
To jest skomplikowane pytanie, dlatego że zwykle było tak, że zwierciadła odbywały się rok po roku i uczniowie bardziej doświadczeni przekazywali tym mniej doświadczonym uczniom jakieś bardzo cenne wskazówki i uwagi na temat tego, jak organizować zwierciadła. Z powodu pandemii nastąpiło zerwanie takiej, takiego ciągu. W tym roku jest troszkę trudniej, ale myślę, że pokonamy trudności i za rok będzie łatwiej.
Dziękujemy. Na tegoroczne zwierciadła został zaproszony gość specjalny. Krzysztof Rzączyński, reżyser wielu filmów dokumentalnych nagradzanych ogromną ilością nagród. Będzie możliwe z nim spotkanie siedemnastego marca w Centrum Spotkania Kultur w Lublinie. Nasza szkoła w tym roku ukazuje aż trzy spektakle. Chodźmy zobaczyć, jak wyglądają próby. Dzień dobry, Sorko. Skąd wzięła się koncepcja scenariusza?
Zawsze, kiedy są zwierciadła, klasy humanistyczne próbują przedstawić, no dać coś od siebie. A że w klasie drugiej są zajęcia teatralne, no to stąd też uznaliśmy, że obligatoryjnie powinniśmy wziąć udział w zwierciadłach. Sam pomysł zrodził się z wyszukiwania, dyskutowania, myślenia. Zainspirował nas Moniuszko, a tak naprawdę libretto Wolskiego do tej słynnej naszej opery.
Ale oczywiście chcieliśmy pokazać, że to jest temat ponadczasowy, tyle że pewna oprawa musi się już zmienić, no bo po co nam by tu byli czy górale, czy ludowe stroje. Chcieliśmy pokazać, że ten temat miłości jest bardzo ważny także i teraz. No i oczywiście to było współtworzenie scenariusza. Pisałam ja, dodawali swoje pomysły uczniowie, zmieniliśmy imiona, tak żeby były bardziej współczesne. Także ten scenariusz jest niewątpliwie inspirowany librettem Wolskiego, ale to także nasze wspólne dzieło.
Kogo grasz w tym przedstawieniu?
Gram Halkę. Jest to kobieta, postać odrzucona przez mężczyznę. Przeżywa jakieś swoje wewnętrzne emocje i mam nadzieję, że oddam je w stu procentach na scenie, a po resztę zapraszam na przedstawienie w czwartek o dziewiątej czterdzieści będziemy występować.
Jak idzie reżyserowanie?
Bardzo dobrze. Czasami jest ciężko, ponieważ uczestniczy w tym bardzo wiele osób, ale jako takie pierwsze kroki jako reżyser to, to jest naprawdę bardzo ciekawe doświadczenie.
Dziękujemy. Jak widzieliście, zwierciadła to ogrom pracy, ogrom zaangażowania uczniów. Jest to z pewnością wydarzenie warte uwagi i poświęcenia. Zapraszamy do naszej szkoły, aby je zobaczyć.